Witam serdecznie nowego widza na nowym pięknym filmie. W tym filmie ogłoszenie parafialne, macie do wygrania taką piękną kostkę. Link do Discorda w opisie, zapraszam, macie tam kanały i wszystko jest elegancko rozpisane. Dzisiaj otwieramy skrzynię odrzutu. W tym odcinku macie do wygrania super kod na G cztery. Wystarczy, że napiszecie komentarz i napiszecie swój nick na Twitchu i losowanie odbędzie się w niedzielę najbliższą. Także dzisiaj otwieramy, poluję na tego uspa, bo wiadomo, że rękawic mi nie da. Także taki piękny uspik musi mi dzisiaj wylecieć. Także otwieramy trzy, cztery. Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wbij na stronę G cztery Skins z kodem Szymonekk. Daje on plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę na start. Dostępnych jest wiele metod płatności: Blik, PaySafeCard. Bierz udział w eventach. Za każde otwarcie jednej skrzynki dostajecie punkty eventowe. Punkty eventowe możecie wykorzystać do wygenerowania jakiegoś skina. Osoby, które zdobędą największą ilość punktów eventowych, mogą dostać darmowego skina. Stwórz lub dołącz do swojej bitwy wymarzonej i wygraj jakiegoś fajnego skina. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Nie zapomnij użyć kodu Szymonekk. No i poszła! Daj, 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 proszę, proszę. Oj, czerwone przeleciało. Oj, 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 różowe i na końcu. No jak zwykle. No jak zwykle. Silver.